Hej, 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 witam was serdecznie, z tej strony Pshemko, zapraszam was na kolejny odcineczek Farminga dwudziestego drugiego. O, od razu lepiej. Czekajcie, ja zobaczę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się. Biegi włączamy sobie piąteczkę, tylko... O, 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 jakiś lag. Odepniemy to. Dzisiaj będzie krótszy odcinek niż ostatnio. Później sobie jeszcze potestuję inną mapę. Świętokrzyską Dolinę, czy tam jak to Świętokrzyskie coś tam. Świętokrzyska Wieś, o. Założę, nie wiem po co. Przejedziemy się do krówek. Dwa pola mam już zrobione, zagregatowane i stalerzowane. Jeszcze zostały tamte dwa pola do przerobienia, ale obornik mi się skończył, ale to jeszcze nie ma pośpiechu, bo w razie czego ja sobie... Patrzcie, że ten rzepak cały czas tutaj nieścięty rośnie. Przewijam sobie oczywiście już do sierpnia, ale no wiadomo, przy zwierzętach jak się hoduje, to trzeba przy przewijaniu robić przerwy na karmienie tych zwierzątek. Teraz trochę czasu mam, to nagram, mówię, odcineczek wam jak to. A później sobie będę brał się dalej za robotę swoją.
Jeszcze będę musiał z bronami tu wparować. Ale to już przed samym siewem. No kurde, jedź chłopie, bo... Zobacz, jak on kolizję ma. A później sobie znowu przeskoczę właśnie na tą Świętokrzyską. Tak, żeby wam się mapy nie nudziły, mnie się mapy nie nudziły. Mam trochę czasu, więc nagrywam po prostu z zapasem, z dużym zapasem filmów. Dla was jest to grudzień, dla mnie jest to jeszcze listopad, więc prawie miesiąc do przodu odcinki nagrywam. Ze względu na to, że jak później zacznę pracować już w autobusach też, będę pracował i w Lidlu, i w autobusach, więc to jest trochę dużo. I nie będę miał czasu. Więc tu odcinki nagrywam dla was już z wyprzedzeniem, a jeszcze w międzyczasie dojdzie przecież D L C, które lada moment wyjdzie. Biorę tak, bo mi się nie chce pojedynczo nosić tego. Później już jak będą same, jak to wyjdzie mi, no to już nie będę musiał zbierać. A to jeszcze końcówka jest jeszcze jak małą prasę miałem. Ale trzeba to wszystko wypaść. Właśnie.
Dobra, dobra, dobra. Stop, starczy. Mogłem dalej wjechać, no. A, dobra. Jak to wygląda? A na razie wystarczy. Odepniemy go sobie. No, otwórz się. Ile tu mam tego obornika? siedem tysięcy litrów. No to jak może je jeszcze przewiniemy do sierpnia, akurat starczy mi tego, żeby na tamte dwa pola dać obornik. Dobra, to zostawiamy tutaj.
Wracamy na gospo. Zostawiam otwarte, niech się wietrzy. Dobra, jedziemy. Powiem wam, że tak mi się dobrze gra na tej mapie tutaj, że bardzo dużo poza odcinkami gram. Coś kurde, dziwnie mało mi paliwo schodzi. Się przestawiło coś, czy co? Jeszcze nie włączone właśnie. Czemu ja mam orkę wyłączoną? Hmm. I chwasty mam wyłączone. Brudzenie jest. No tak, przestawiało się. Nie wiem czemu. Mamy piętnaście tysięcy. Tak się zastanawiam, czy by dzierżawę nie wziąć tego pola, co on, co ten rzepak rośnie, bo widzę, że gościu tu się nie śpieszy z, z, ze żniwami tego. Patrzcie, tu wszędzie już jest ładnie porobione, a tutaj ta ten rzepak rośnie. Cały czas nie jest ścięty. Dobra, zatrzymam się tutaj.
No to jest duże pole. To jest pole pięćdziesiąt dziewięć, tak. Zobaczmy, jak to by w leasingu wyglądało. Pole pięćdziesiąt dziewięć. dwanaście tysięcy od razu i później czterysta dziennie. Bierzemy. Że kombajn, dobrze, że nie jest... Ale dojazd jest chyba od tamtej strony, od tamtej gospodarki. Dobrze nie ściągałem stołu z bizona. Ojej, rowerkiem nie będę jechał, bo to blisko. I znowu, jakoś te pieniądze w ogóle się mnie nie trzymają. No ale jednak dużo wydatki, dużo, dużo nakupowałem. Dobra, piesełowi dam jeściu. Idziemy palić bizona, wyjadę nim tu. Muszę przyczepę przestawić trochę. I powiem wam, że tą bramę na styk zbudowałem tutaj. No musiał chyba znowu przesunąć tą bramę, albo ją po prostu... Zobaczcie, na styk przechodzi. Wapna mi jeszcze zostało na te dwa pola. No i to dzierżawy też trzeba będzie pewnie wszystko porobić.
Tu objedziemy ten słup, bo tu wąsko przy tym słupie. Zastanawiałem się, po co tutaj ten chłop zostawił to, ale to już wiadomo po co. Jak widać, tu pola uwapnowane, ale po prostu nieskończone, bo obornika nie było. E, to jest wielkie pola aż tam do drogi. Dobra, tu gdzieś wjedziemy. No jest kawał pola, trochę mi się zejdzie na nim. Pewnie wszystkiego na odcinku nie zrobię. No na pewno nie, bo odcinek jeszcze maksymalnie za trzy cztery minutki. Fotka na miniaturkę. Bo z tej strony zobaczymy. Którąś wybiorę. No, kawał pola to jest. I póki co na razie tym bizonem będziemy długo, długo jeździć. Dobra, tutaj po tym ryzysku. No, w przyszłym sezonie też będę miał dosyć dużo rzepaku.
A jestem ciekawy, czy jak mi się to wyłączyło, a teraz to włączyłem. Chodzi mi o przymusową orkę. Czy te pola, które już tam mam porobione, czy one mi zaliczyły jako orane, czy nie. Dojdziemy tam do ulicy, to się trzeba spojrzeć na to. Bo gorzej będzie, jak mi nie zaliczyło. Jeszcze mamy dwa dziewięćset, a chciałbym tutaj glebę zbadać, skoro na kilka sezonów jednak tą dzierżawę wzięliśmy. Zaraz sobie zbadamy. Ale nie sypię ten rzepak za bardzo tutaj. Pewnie po ciemku będę kończył. Dojadę jeszcze dookoła tam do... Ten ogródek też tu pozarastany, pousychany. Jak się da, to po prostu weźmiemy go i... No włącz się jedynka, patrzcie, no biegi mi chcą skoczyć. To też się go przeora tu i już. Ale że tutaj sąsiad tego nie ciapnął. Roboty dużo nie pomyślał, nie miał czasu. A ja akurat mam te krowy, znaczy te byki i kozy daleko, więc mogłem sobie spokojnie przy-, po-, przyjechać, zauważyć. Tutaj niby zadbane, ale już widzę, że niby koszone. Ogródeczek też tutaj widać, szlak trafia.
Dobra, wjedziemy sobie tutaj. Dobra, teraz tak, tak. I to jest, gdzie to pole jest? To jest pole... Tu, pięćdziesiąt dziewięć. Ile? Ja pierdzielę, pięć tysięcy? Nie stać mnie na to. No to nieźle. Kurna, trzeba będzie pożyczyć pieniędzy. Znowu, kurde, na minusie, no. Już drugi czy trzeci raz mi się zdarza, że mam na minusie. Dobra. Dobra, tak zostawiamy. Wysypać to. No nic, rzepak się sprzedał od razu. To się dług spłaci.
Nie, no i nie chciałem. Ale dobra, moi drodzy. To już sobie będę robił później, bo muszę kończyć. Także na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia, cześć.